Rozpocznij swoją drogę do produktywności z prostym, ale skutecznym systemem. Basic Plan zawiera pięć gotowych szablonów, które pomogą Ci zaplanować dzień, utrzymać nawyki i zachować koncentrację. W zestawie plan dnia, przegląd tygodnia, tracker nawyków, dashboard celów i skupienia, miejsce na notatki i refleksję. Format P D F, Notion. Dostęp dożywotni. Bez abonamentu, tylko jedna płatność. Idealny dla studentów, twórców, freelancerów i osób ceniących organizację. Małe nawyki budują wielką zmianę. Zacznij z Basic Plan i odkryj prostotę organizacji. dwadzieścia pięć euro, dostęp na zawsze. H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik stan kropka store ukośnik nilceliokafe znak podkreślenia jeden dziewięć dziewięć.